A, no jest. <laughs> Dzień dobry. G. G. Tryb rozkazujący, kiedy się włączy mi, tak. Niedługo zmienię te słoneczniki na normalne, żeby ich nie było. O, tak, dokładnie. Z tego, że jest 31 sierpnia. Nieważne. Nieważne. To dwie osoby właśnie widzę, te dwie osoby. Widzę siebie, tak, siebie widzę, no właśnie siebie widzę, siebie. <laughs> Znaczy co? Znaczy ja kiedyś byłem boss. Znaczy dobra. Jeszcze dobre 2 lata temu. Teraz już, no niestety. Już niestety. O Boże, lagi, Jezus Maria. Mam laga. Może ktoś by chciał napisać do mnie i by tak... O Boże. No okej, nie czuję, nie cieszę się tak, bo... No bo nie. Tutaj Blizzarda plus słodziutka panienka, tutaj Julia plus ktoś, a tutaj Julia wersja na czarno. Serio, tak było, nie zmyślam. Miałem screena nawet Julie. Znaczy ja miałam screeny, mówi stary Julie XD. Tylko ja bym chciał to odzyskać, te wszystkie stare screeny moje, które mam na laptopie, czyli atencja od 1 do 150 ileś. Ile było? Trochę dużo. Co? Zapraszają mnie dwie osoby, dwie osoby.
Tak, bo tak sobie wymówiłem i tak sobie wymawiam, a Julia... Ja się napiszę, albo dobra, może nie, może tak, może nie, jeszcze nie wiem. Postanowię to, tak. Dlatego, że jestem toksik, bo Hubert sobie wmówił, że jest toksik i tak ma być. Jak Hubert sobie coś wmówi, to oczywiście nic go od tego nie odgoni, no chyba że włączy mu się stary tryb albo mu się coś odmieni, tak jak była takie przebłyski czy coś, w sensie zabrzmiało, jakbym miał jakąś chorobę. W sensie, że jak mi się odmieni, to dopiero wtedy postanowiłem, że wmówię sobie, że będę toksik, bo Julia to gadała, że jest toksik, no to ja postanowiłem, że ja jestem toksik, co nie, ja nie jestem miły, tylko ja jestem toksik. Tak. To będę 1000 razy używać tego słowa. Pewnie. To jest mój sposób przecież. Tak było rok temu, tylko że słowem atencja. I nie ma to jak używać słowa atencja, po prostu. Dobra. Nie, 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 nie. Trzy osoby. Nie, gdybym ja jeszcze miał ten tryb, to spoko, ale jak ja nawet nie mam tego trybu, to powiem jestem toxic, więc... Dobra, więc jestem bardzo toxic, więc piszę jej coś bardzo miłego. Tak, bo jestem bardzo toxic. Nie, anime to kubka Blizzarda. O, dokładnie. <coughs> Czemu to jest 2, a tutaj 3? A tutaj 4 minuty, a tutaj 5. A teraz 2, dobra. Anime to kubka. Tak, to prawda. Tak, trzeba odświeżyć, bo każdy musi wiedzieć, że Hubert jest toxic. Bo nie, nie mogę być miły, nie, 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 bo jestem bardzo toxic, naprawdę. Jestem taki toxic, że normalnie ze mną się pisać nie da, serio. A ja wiem, dlaczego tutaj nikogo nie ma, przecież to jest oczywiste. Bo Hubert jest toxic, no właśnie. To nie dlatego, że nikt nie ma czasu, to Hubert sobie wmówił coś, nie, nie, nie. To jest tak, że Hubert jest toxic. Toxic jest Hubert. No i to dlatego nikogo nie ma na moim kanale.
Wyczuwam się samotny, o. Tak, dwie osoby, omg. Toxic Hubert plus Toxic Hubert równa się Toxic Hubert. Ja dzisiaj w ogóle miałem taki błysk znowu. Zgadzam się, że jesteś dziwny. No wiadomo. Dopiero widzę, że przecinek. Nikt nie chce ze mną być, dlatego że jestem toxic. Hubert postanowił, że będzie toxic. Na jeden dzień. Na zawsze. Właśnie. Więc to tak. Miałem miło od 17, 18, 19, 20, 24, 26. To chyba. Nie, bo anime to kupa, Boże. Nic tego nie zmieni. I nie, to nie moje zdanie. I to nie moje zdanie. Tylko udaję, że jestem toxic. Syg normalnie. Syg, syb. Syg. Syg, syg. Syg. Syby. Syg, syby. Bez różnicy. Podobne. No dobra. Syg to syg. <laughs> Dwie osoby. 0 łapek, dwie osoby, 4 odtworzenia, 8 minut. No, 8 minut. No chyba, że nagle ludzie mi wejdą. To moi widzowie. Znaczy to jest możliwe, tak? Bo ja nagrywam na tym YouTubie 2 lata. W sumie. Na tym kanale. Na starym kanale też nagrywam około 2 lat. 2 lata, Jezu. O Boże, co ja zrobiłam? Nie. Boże. Aha, super. Kozacko. <clears throat> Dobra, ja kończę live'a, bo tak. I do zobaczenia.